Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem i konsultantem. Trochę się nie widzieliśmy. Przeszedłem tę grypę, o której wszyscy teraz mówią. Będę o tym szerzej mówił, ponieważ to ciekawe doświadczenie. Nic groźnego, ale ciekawe doświadczenie, ponieważ jest takie trochę inne niż wszystkie inne grypy. I o tym powiemy. <clears throat> A teraz chcę Państwu życzyć wszystkiego dobrego. Jesteśmy po świętach w tej chwili Bożego Narodzenia, a przed Nowym Rokiem i na ten nowy rok chcę Państwu życzyć wszystkiego najlepszego. Sobie też. Chcę Państwu życzyć przede wszystkim trzech rzeczy, które wydaje mi się, że w tym nowym roku mogą być bardzo istotne. Ja wiem, że sytuacja Państwa i każdego jest teraz trudna, tak? Bo nasi klienci padają jak muchy, bo likwidują działalność, bo jest to trudne, bo pojawiają się nowe sektory rynku, które są nieakceptowalne, bo się dzieje bardzo dużo na rynku rzeczy, które nas zaskakują, a przecież były od dawna przygotowane. Tak to jest po prostu. Natomiast chodzi o to, czego Państwu chcę życzyć i sobie w nowym roku. Ten rok będzie bardzo trudny prawdopodobnie. Pewnie nie spotkamy się w tym gronie, w którym teraz się widzimy. Może w szerszym, może w innym, może będziemy gdzieś indziej. Tego nie wiemy. Musimy być przygotowani na bardzo wiele. I nie mówię o to, żeby Państwa straszyć. Nie mówię, żeby Państwa straszyć. W żadnym razie siebie też nie chcę straszyć. Chcę wierzyć, że będzie dobrze, że mamy mądry zarząd, który wygospodaruje różne mądre rzeczy, mądre środki osłonowe, będzie mądrze zarządzał, że restauracyjki się odbudują, pensjonaty, hoteliki znowu zaczną działać. Naprawdę wierzę w dobre rozwiązania. Naprawdę, nie jestem jakimś takim nawiedzonym prepersem, który czeka na koniec świata. Jestem prepersem, w tym sensie, że zabezpieczam się, jak to już Państwu mówiłem, że mam w samochodzie dwie linki holownicze, kompresorek, dwa trójkąty, dwie apteczki, wodę zapasową, dwa koce i tak dalej. No to w tym sensie, ale ja nie cieszę się, kiedy są kataklizmy. Po prostu cieszę się normalnym życiem. Niemniej ten czas, który teraz przyjdzie, będzie dla nas bardzo wymagający. Bardzo wymagający. I tak jak rok temu to samo powiedziałem, tak samo mówię teraz. Musimy się zmobilizować jak nigdy dotąd. Nie dąsać, nie tetryczeć, nie narzekać. Po prostu musimy skupić się na swoim osobistym, biologicznym przetrwaniu. Niekoniecznie zagrożeniem może to być jakaś choroba. Zagrożeniem to może być stres, może być depresja, mogą być jakieś trudne myśli, może być poczucie samotności, może być utrata rodziny, może być utrata ludzi bliskich. To mogą być bardzo silne zagrożenia, które doprowadzą nas do jakichś ostatecznych decyzji. Nie daj Boże.
Trzy rzeczy, które według mnie będą absolutnie najważniejsze w tym czasie, który nas czeka, to pierwsze, zadbać o własne zdrowie fizyczne i psychiczne. <clears throat> Jest to tak, czyli pierwszą rzeczą jest zdrowie. Najważniejszą rzeczą jest zdrowie psychiczne i fizyczne, zresztą psychiczne zdrowie i fizyczne w parze chadza. I to jest absolutnie najważniejsza rzecz, żeby teraz, jak tylko można, wszystkimi środkami, wszystkimi dostępnymi metodami zadbać o swoje zdrowie psychiczne i o zdrowie fizyczne, ponieważ jest to kapitał, w którym wejdziemy w taki czas bardzo dużych przemian. Jest to bardzo mocny kapitał, taki, żeby zrobić sobie na przykład tomografię ząbków, żeby pójść do stomatologa i zrobić wszystkie zaległe sprawy, żeby zbadać sobie jakieś przepływy, szumy, żeby pójść do kardiologa, żeby zrobić sobie jakieś badania. Nie namawiam do hipochondrii, do tego, żeby teraz histeryzować, wydawać pieniądze niepotrzebnie, tylko po prostu po to, żeby utulić się, żeby zatroszczyć się, żeby namówić bliskich, zrób prześwietlenie ząbków, tam ćmicie ząbek, tak? No to chodźmy na prześwietlenie, chodź do stomatologa, chodź załatwimy sprawę, chodź pani ci to naprawi, czy pan i tak dalej. Chodzi mi o zdrowie psychiczne i fizyczne, o pewien rodzaj dobrostanu takiego, że musimy na sobie i możemy polegać. To jest jedna rzecz. To jest chyba najważniejsze i tego Państwu serdecznie życzę. Drugą rzeczą, którą Państwu serdecznie życzę, to odbudowania i zbudowania relacji. I temu poświęcę nieco więcej czasu. Odbudowania i zbudowania relacji. Paradoksalnie to są relacje. I paradoksalnie relacje powinny teraz kwitnąć. Mamy nielimitowane rozmowy, mamy nielimitowane SMS-y i MMS-y, możemy wysyłać tysiące maili, możemy rozmawiać, możemy, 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 wszystko możemy, ale tego nie robimy. Mam wrażenie, że w tej chwili czas nie sprzyja budowaniu dobrych relacji, a bez dobrych relacji nie mamy w ogóle osłony jakiejkolwiek i my nie stanowimy dla kogoś osłony. Sołżenicyn tak naprawdę powiedział, że dlatego kilku NKWD-zistom, kilkunastu udało się wywieźć całą Moskwę na Sybir i zlikwidować tych ludzi, zutylizować, ponieważ ci ludzie byli zatomizowani strachem. Powinniśmy mieć dobre relacje. Zastanówcie się, usiądźcie za Państwo w sobotę przy kawie z rodziną, na przykład z przyjaciółmi i zastanówcie się, na kim możecie polegać. Czy macie taką rodzinę teściów, zięciów, kogokolwiek, na którym możecie naprawdę polegać. Ale nie idiotów, którzy przyjeżdżają i fałszywie wam przywiozą ciasteczko i potem się nie pojawiają. Tylko takich przyjaciół, na których naprawdę możecie polegać. Zobaczcie, czy macie. Zapytajcie swojej żony, zapytajcie swojego brata, zapytajcie siostry, zapytajcie ciotki, wuja, przyjaciela, którego macie, czy możecie na nich polegać. Sprawdźcie teraz, bo już nie będzie lepszego czasu. Czy możecie do kogoś pójść i powiedzieć: cześć, daj mi i mojej rodzinie jedzenia na tydzień. Daj mi chleb, trochę wędlin, trochę cukru, trochę miodu. Spakuj mi to w paczkę. I ktoś powie, nie zadając pytania, ale po co ci to, ale dlaczego, ale po co to chcesz? Spakuje bez słowa i powie, dorzuciłem ci witaminy, mikroelementy. Jakby jeszcze czegoś potrzebował, to przyjdź. I to wszystko. I kiedy zapukacie do kogoś o 4 rano i powiecie, cześć, potrzebuję pomocy, to nikt nie powie, gościu, kurna, o 4 rano, dzieci mi zbudzisz. Niech spierdziela, jak tak zacznie gadać. Czy macie kogoś takiego, komu powiecie, daj mi na tydzień samochód zatankowany, potrzebuję go. A ktoś powie, swojego ci nie mogę dać, ale dam ci żonę. A żonie powie, to mój przyjaciel, dajmy mu samochód na tydzień, ja będę cię odwoził do pracy. I nie pyta, po co ci, dlaczego, nie porysuj. Tylko po prostu ci daje ten samochód na tydzień. I mówi, tam w tym od słońca włożyłem 400 zł, w tej chwili mam tyle na paliwo. Jest zatankowany. Jedź szeroko. Tak? Czy jak ktoś do nas przyjedzie i powie, przechowaj mnie 3 tygodnie, to powiemy, dobrze, tu masz na strychu kozetkę, wstawię ci tam ekspres do kawy, czajnik, jedzenie, masz tam radio, także bądź po prostu. I nie pytamy dlaczego, po co, dlaczego przyjechał, ale o co chodzi, tylko dajemy mu to, o co prosi. Czy my jesteśmy tacy, że na nas można polegać? Nie chodzi mi o jakieś okupacyjne zabawy, tylko mi chodzi o to, ile państwo macie ludzi, na których naprawdę możecie polegać, a ilu z nich to pajace, którzy w najtrudniejszym momencie obdarzą was wymówkami i zawiodą. Jest w Polsce piąta kolumna pewnej grupy sił. Wiecie, dlaczego jest taka mocna? Bo ci ludzie mogą na sobie polegać. W każdej chwili mogą przyjść, zapukać i powiedzieć: daj mi samochód. A przyjaciel powie: masz, jedź ostrożnie, oddasz, kiedy będziesz mógł. Budowanie relacji będzie bardzo istotną rzeczą. I wreszcie trzecia rzecz.
To wiedza. Budujmy w tym roku wiedzę. Uczmy się wszystkiego, póki jeszcze można, póki mamy dostęp do wiedzy. Kopiujmy, czytajmy, drukujmy, róbmy notatki, bo za chwilę jednym pstryknięciem może tego nie być. Nie mówię o jakiejś apokalipsie, po prostu pewnych treści może nie być. Czas pewnej względnej wolności, który teraz mamy, służy do zdefiniowania pola sił. Kiedy będzie już zdefiniowane, wszystko zostanie wyłączone. Może nie zostanie wyłączone fizycznie, ale na przykład pewne treści zostaną poukrywane w taki sposób, żeby nie były do znalezienia, albo byłyby trudno do znalezienia. Uczmy się, ponieważ nauka w tej chwili da nam siłę. Uczmy się, rysujmy wykresy, sprawdzajmy, obliczajmy, słuchajmy mądrych ludzi. Czyli trzy rzeczy Państwu życzę w tym nowym roku. Życzę Państwu zdrowia fizycznego i psychicznego, dobrej kondycji. Bądźcie silni, bądźcie mądrzy. Życzę Państwu zbudowania i zweryfikowania relacji. Jeżeli jakaś relacja jest słaba, to znaczy, że jej nie ma. Zweryfikujcie ją. Pójdźcie do szwagra i powiedzcie, daj mi samochód na tydzień. Jak powie, nie no, ale co ty, no nie wygłupię. Niech spierdziela. Niech spierdziela. Ale też druga sprawa, czy jeżeli on do was przyjdzie i powie, Paweł, daj mi samochód, potrzebuję go, to czy powiemy proszę i nie pytamy o nic. Takie czasy mogą nadejść, a może już nadchodzą. Tu chodzi o sprawdzenie się, czy jesteśmy mężni, czy jesteśmy cipciusiami. Czy możemy na kimś polegać, czy ktoś jest właśnie cipciusiem, który mówi, ale porysujesz, ale kupiłem, ale daj spokój, ale nie mogę, bo co żona powie. I trzecia rzecz to wiedza. A wtedy, kiedy będziemy mieli zdrowie psychiczne i fizyczne, kiedy będziemy wiedzieli, że jesteśmy otoczeni gronem zweryfikowanych przyjaciół i kiedy będziemy mieli wiedzę, to być może wyrosną nam skrzydła. I z niewolników przeistoczymy się w takich prawdziwych Spartakusów, wojowników swojego dobrego życia. I tego Państwu serdecznie życzę. I sobie też, żebyśmy byli wojownikami swojego dobrego, spełnionego, udanego życia. Żebyśmy je odwojowali. Wszystkiego najlepszego.